Walczysz z nowotworem, z glejakiem mózgu. Powiedz, kiedy się dowiedziałaś o tej chorobie?
To było tak, że przypadkowo przyjechała przyjaciółka mamy ze swoją wnuczką. I ja bardzo chciałam też iść na badania, bo moja babcia jest okulistką. No i babcia wtedy wykryła, że nie widzę za bardzo na lewe oko i tak się w sumie dowiedziałam o chorobie.
A co choroba ci zabrała?
Myślę, że troszkę dzieciństwo, że szybciej dorosłam.
A jakie to są trudne momenty?
Ojej, myślę, że najbardziej, gdy muszę zostawić tutaj rodzinę i jechać z rodzicami do szpitali, ale ja się staram myśleć w pozytywny sposób, że będę zdrowa, bo też mam wspaniałych rodziców, którzy robią wszystko, żeby tak było.
A jak wygląda codzienne życie czternastolatki, która musi walczyć z takim paskudztwem? Czym ono się różni od rówieśników zdrowych?
Myślę, że najbardziej to, że ja mam troszkę inne problemy.
Okay.
Że na przykład dla moich rówieśników problem jest, że mają spodnie za 20 zł, a nie na przykład za 2000. A u mnie problemem jest to, że na przykład mam złe wyniki. Gdy zaczął się okres taki dojrzewania, no to często byłam postrzegana w klasie jako choroba, a nie jako Maja.
Pamiętamy dokładnie historię Doroty. Prawie pół miliona ludzi obejrzało tę historię w kanale Na Zdrowie. Historię, która motywuje do walki z chorobą, ale także motywuje do walki o swoje marzenia. Dziś podobna rozmowa, Maja Gonera razem ze mną. Dzień dobry, Maju.
Dzień dobry.
Maja, poznaliśmy się na wernisażu malarskim. To był twój pierwszy wernisaż. Emocje już opadły, czy cały czas jeszcze gdzieś wspominasz tę chwilę?
Nie, jeszcze cały czas wspominam te chwile, te emocje jeszcze dalej są we mnie.
Maja, walczysz z nowotworem, z glejakiem mózgu. Powiedz, kiedy się dowiedziałaś o tej chorobie?
To było tak, że przypadkowo przyjechała przyjaciółka mamy ze swoją wnuczką. I ja bardzo chciałam też iść na badania, bo moja babcia jest okulistką. Więc zawsze tam, jak babcia robiła jakieś badania, to chciałam odwiedzić moją babcię. No i babcia wtedy wykryła, że nie widzę za bardzo na lewe oko i tak się w sumie dowiedziałam o chorobie.
Choroba towarzyszy ci ile lat już?
No już 7 lat.
Nauczyłaś się z tym żyć? Czy to jest cały czas tak, że człowiek próbuje się jakoś z tym nie zgodzić i oddala to, że to jednak mnie nie dotyczy?
No nauczyłam się już z tym żyć, chociaż czasami są jeszcze takie momenty, gdzie jest mi trudno.
Powiedz, to jest taki wczesny etap dorastania, kiedy się porównuje osobę chorą, taką jak ty, z rówieśnikami, którzy no jednak prowadzą bardziej beztroskie życie. Musiałeś szybciej dojrzeć?
Tak, myślę, że szybciej dojrzałam niż moi rówieśnicy, gdzie też to nawet widzę sama, jak wróciłam do szkoły. Jak rozmawiam ja, a rozmawiają inni.
Powiedz, a ile ty masz teraz lat w ogóle? Przepraszam za takie pytanie, to jest takie mało dżentelmeńskie, no ale jednak to ja jestem tutaj boomerem i nieco starszy, to ty jesteś Sigma. <laughs>
Nie, 14.
14 lat, z tego 7 lat jest walki z chorobą. Rozumiem, że to jest trochę tak, że od drzwi do drzwi, że różne kliniki już miałaś okazję pooglądać.
Tak.
Który moment jest najtrudniejszy, albo który moment był najtrudniejszy do tej pory?
Najtrudniejszy moment, myślę, że to były tak gdzieś piąta, szósta klasa, gdzie to trafiło do mnie, że ta choroba tak do mnie trafiła psychicznie. Jak rozumiałam jednak chorobę jako mała dziewczynka, jeszcze nie do końca świadomie, tak piąta, szósta klasa tak trafiło do mnie, myślę, że tak bardziej, że co to jest ta choroba.
Aha. A ty pamiętasz ten okres, kiedy nie wiedziałaś, że jesteś chora? Pamiętasz te czasy, kiedy jeszcze babcia nie wpadła na to, nie byłaś na tym badaniu? Pamiętasz to dzieciństwo takie bardziej beztroskie, bez choroby?
Tak. Tak, wiadomo, nie wszystko, ale mam takie momenty, że właśnie pamiętam, gdzie na przykład w piątki nie jeździłam do szpitala, tylko spędzaliśmy rodzinnie czas.
Człowiek się buntuje. Jak rozmawiałem z Dorotą, to ona była bardzo z tym pogodzona. Miała trochę więcej lat i od ciebie, i ode mnie także, ale miała takie z tyłu bardzo mocne zaplecze, że ona się już z tym pogodziła, że tak po prostu musi być i tak trzeba realizować to życie, idąc z podniesioną głową. Masz też tak, że walczysz z tym, ale nigdy się nie poddajesz?
Staram się nie poddawać, chociaż czasami jest bardzo trudno.
A jakie to są trudne momenty?
Ojej, myślę, że najbardziej, gdy muszę zostawić tutaj rodzinę i jechać z rodzicami do szpitali, gdzie się nie widzę z rodziną. I to poczucie takie, że no inni sobie fajnie spędzają czas, gdzie ja się męczę w szpitalu.
Powiedziałeś, że z każdym rokiem, że od tej piątej klasy i tak dalej, że masz coraz większą świadomość, coraz większa wiedza powoduje, że jesteś coraz bardziej oswojona z tą chorobą, czy coraz bardziej przerażona. Umówmy się tak z Dorotą, że w momencie, kiedy uznasz, że moje pytania idą za daleko albo nie chcesz po prostu odpowiadać, to tak zróbmy. Znamy się nie od dziś, staram się być sympatyczny, choć tematyka nas trochę przytłacza.
Dobrze.
Natomiast oczywiście o malarstwie też porozmawiamy. Chciałbym, żeby ta rozmowa była taka inspirująca też dla innych, że potrafisz walczyć. Natomiast chciałem zapytać cię o to, czy czym większa jest twoja wiedza, czym jesteś starsza i większe jest twoje doświadczenie życiowe, tym jest łatwiej, czy paradoksalnie jest trudniej, bo więcej do ciebie dociera?
Myślę, że z jednej strony jestem spokojniejsza, ale też z drugiej strony, że jednak więcej wiem, to wiem, jakie też są konsekwencje tej choroby.
Ale wiesz, że medycyna idzie do przodu, bo z jednej strony mamy konsekwencje i wiemy, że to jest bardzo trudna do wygrania choroba, ale mając te lat 14 i będąc w dobrych rękach medycznych, no to jest szansa, że za chwilę pojawi się takie światełko w tunelu. Człowiek chory tak o tym myśli?
Myślę, że tak, że są osoby też, które myślą w negatywny sposób, ale ja się staram myśleć w pozytywny sposób, że będę zdrowa, bo też mam wspaniałych rodziców, którzy robią wszystko, żeby tak było.
A jak mają na imię mama i tata?
Ania i Jacek.
Pozdrawiamy Anię, pozdrawiamy Jacka bardzo mocno. Ja poznałem twoją mamę. Faktycznie no, fenomenalna kobieta, która bardzo mocno cały czas dmucha w twoje żagle. To jest taka wasza wspólna walka. Ty nie jesteś sama, nie walczysz sama, prawda?
Nie, to zawsze to jest nasze wspólne takie, w trójkę zawsze walczymy razem, nie tylko z chorobą, ale tak razem idziemy przez życie.
A co choroba ci zabrała, gdybyś dzisiaj mogła powiedzieć przez te lata?
Myślę, że troszkę dzieciństwo, że jednak więcej teraz, że szybciej dorosłam, a tak to nie wydaje mi się, żeby mi jakoś dużo zabrała.
Mhm.
Bardziej mi dała takie poczucie, może nie poczucie, ale dużo dobrych ludzi.
Mhm.
Gdzie może przez tę chorobę dużo bardzo wspaniałych ludzi poznałam, gdzie do teraz mam z nimi super kontakt. I też takie poczucie, że nie warto się poddawać.
Mhm. Powiedz, dowiedziałem się o tym, że choroba, i to dosyć trudna, jaką jest walka z nowotworem, może być przyczynkiem do hejtu wśród rówieśników, że kiedy w twojej klasie odkryto, że ty jesteś chora, no to okazuje się, że dzieci zareagowały w sposób bardzo dziwny. Mi się to w głowie nie mieści, to jest zachowanie godne potępienia, że można w ogóle hejtować drugiego człowieka za cokolwiek, ale choroba nie powinna być powodem do tego, żeby jakkolwiek ktoś komuś dokuczał. Dlaczego tak się działo twoim zdaniem? I czy faktycznie tak było? Bo takie doszły mnie plotki, że koleżanki i koledzy zazdrościły, że ty masz wolny dzień, że ty nie musisz chodzić do szkoły, bo ty jesteś w szpitalu. Przecież to jest jakiś absurd.
Na początku było tak, że w tych klasach 1-3, jak byłam w domu na nauczaniu indywidualnym, to rówieśnicy myślę, że jeszcze do końca tego tak nie rozumieli, że to jednak byli dziećmi i ich to nie interesowało, więc naprawdę wtedy czułam duże wsparcie. A już tak później, gdy zaczął się okres taki dojrzewania, no to często byłam postrzegana w klasie jako choroba, a nie jako Maja. I często było tak, że niektórzy pomagali mi na przykład znieść plecak ze schodów, a niektórzy robili krzywe miny na to, że I oni nie są moimi służącymi i mam sobie poradzić sama.
Mhm. To przerażające, co mówisz, ale to jest chyba też taka weryfikacja ludzi wokół nas. To, że teraz o tym rozmawiamy, to ma potężną siłę. Ja mam takie wrażenie, że trafi to na grunt tych, którzy czasami są wyśmiewani z różnych powodów, albo są szkalowani, bo są inni, albo mają taką trudną sytuację. To, że o tym mówisz tak odważnie, to jest wielki szacunek. Naprawdę z dumą spoglądam na dojrzałą, siedzącą naprzeciwko mnie młodą kobietę, która nie boi się mówić wprost o tym, że są w życiu rzeczy złe. Czy ta potężna lekcja pozwoliła ci odróżnić tych prawdziwych przyjaciół od tych, których warto skasować z komórki?
Tak, ja na początku byłam bardzo ufna do ludzi. No a ta sytuacja nauczyła mnie, żeby jednak podchodzić troszkę z dystansem.
No właśnie, widzę uśmiech na twarzy cały czas mimo wszystko. Ty się często uśmiechasz?
Tak, staram się uśmiechać i tak pozytywnie podchodzić do życia.
A interesujesz się biologią, chemią i całą medycyną? Siłą rzeczy, że dorastasz w tym środowisku lekarskim?
Nie, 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 to są zupełnie nie moje klimaty, chociaż czasem jak komuś tam opowiadam, to tak się na mnie patrzą, jakbym faktycznie miała coś z tym wspólnego.
Rozumiem, że na biologii to już nie ma nic przeciwko <laughs> tobie, żadnych tajemnic.
Nie no, czasami są.
Okej. Powiedz, pokazujesz i pokazałaś mi także, bo spotkaliśmy się na wernisażu w Zawierciu. To był wernisaż głównie skierowany dla Doroty Domagalskiej, której już niestety z nami nie ma, ale to był piękny wernisaż, który był taką kropką nad i jej twórczości. Z racji tego, że niestety przegrała walkę z nowotworem piersi i pożegnaliśmy ją w listopadzie. Natomiast tam mieliśmy okazję się poznać i zobaczyłem też zdolną, utalentowaną malarkę. To jedna rzecz. Ale z drugiej strony chwilę później się dowiedziałem od kogoś, kto obserwuje tę sztukę, powiedział mi, że ty widzisz tylko na jedno oko.
Tak.
To jest niesamowite, jak można posługiwać się tak pędzlem i dlaczego los jest tak niesprawiedliwy, że ja widząc całkiem nieźle, jak mniemam, nie jestem w stanie w ogóle namalować połowy tego, co ty. To jest jakiś talent, czy to jest długa i żmudna praca?
Nie, to ja w sumie zaczęłam malować, gdy moja ciocia dostała udaru i z ciocią też mamy bardzo dobry kontakt, więc ja, żeby wyładować ten stres, to zaczęłam malować i na początku takie malowanie było to dla zabawy, więc gdyby ktoś mi powiedział, że ja później będę z takimi wspaniałymi artystkami miała razem wernisaż, to bym nie uwierzyła.
Aha. Pamiętam taką pracę z kotami. To była moja chyba numer jeden, jak spojrzałem na ścianę. Niesamowite to było. Powiedz, z jednej strony jest to malarstwo, z drugiej strony jest, rozumiem, normalna edukacja, ten uśmiech. To jest coś takiego, co cały czas dodaje ci takiej motywacji, żeby się absolutnie nigdy nie załamać, aby nie myśleć o tym w taki sposób, no mam glejaka, różnie to może się skończyć.
Tak, no przede wszystkim tak od strony rodziców czuję bardzo duże wsparcie i staram się nie poddawać.
A jak oni reagują? Są twardzi cały czas?
Tak, dają mi przede wszystkim duże wsparcie. Szczerze zawsze rozmawiamy, także
Masz jeszcze rodzeństwo, prawda?
Mam dwójkę wspaniałych kuzynów, bo
Wow. Aha. To jakoś zarejestrowałem, że masz rodzeństwo, ale ktoś może mówił, że to jest brat albo siostra cioteczna i dlatego tak powiedziałem.
tak, no ja bym bardzo chciała, <laughs> żeby to było moje rodzeństwo, bo też dostałam od nich, szczególnie podczas hejtu, tyle wsparcia, że ja nie czułam, jakbym rozmawiała z pierwszo- i trzecioklasistą, tylko naprawdę z o wiele starszymi rówieśnikami moimi.
Okej. Powiedz, ta fala hejtu się skończyła? Zmądrzeli?
Znaczy, to jest tak, że ja już powiedziałam, że nie chcę słuchać, że muszę iść dalej. Chociaż z tego, co wiem, no to zawsze jak ktoś tam nie widzi ze szkoły, to jednak jest to krzywe spojrzenie.
Próbujesz ich jakoś usprawiedliwiać, że oni na przykład nie wiedzą, albo się nie znają, albo nie wiedzą, co ty czujesz, że nie mają takiego doświadczenia, takich problemów, że po prostu wynika to z czystej głupoty?
Na początku nie umiałam się z tym pogodzić troszkę. Tak miałam poczucie, że no jednak starałam się im może nie to, że obarczać tą chorobą, ale nawet nie mówić, żeby mieli Maję, a nie chorobę.
Mhm.
I troszkę mi było na początku przykro, że właśnie to się tak potoczyło, że jedne urodziny wystarczyły, żebym zaczęła być hejtowana. No ale później starałam się już tak nie myśleć o tym, więc nawet ich jakoś tam za bardzo nie usprawiedliwiałam.
Aha.
Powiedziałam, że się chcę od tego odciąć, tak nie przejmować się tym i iść dalej.
A jak wygląda codzienne życie czternastolatki, która musi walczyć z takim paskudztwem? Czym ono się różni od rówieśników zdrowych?
Myślę, że najbardziej to, że ja mam troszkę inne problemy.
Okej.
Że na przykład dla moich rówieśników problem jest, że mają spodnie za 20 zł, a nie na przykład za 2000. A u mnie problemem jest to, że na przykład mam złe wyniki.
Oglądasz i przeglądasz, interpretujesz od razu, jak ta koperta z wynikami przychodzi? Czy najpierw rodzice? <laughs> Okej.
Nie, to tak wspólnie omawiamy razem w trójkę z rodzicami wyniki.
Czyli rozumiem, że bierzesz czynny udział w tej całej terapii. Jesteś świadoma na każdym etapie, jakie są możliwości i do których konsekwencji bądź też zysków cię to doprowadzi, tak?
Tak, od początku też, od małego, nawet jak jeszcze nie wiedziałam o chorobie, to zawsze rodzice mi wszystko mówili, rozmawialiśmy sobie szczerze. I ja wtedy też byłam spokojniejsza, jak ja wszystko wiedziałam, a nie tak, że coś tam mi rodzice powiedzieli, żebym się mnie stresowała, to zawsze dla mnie to był dodatkowy stres, że ja czegoś nie wiem.
Okej, czyli wolisz po prostu wszystko kawa na ławę, wiadomo o co chodzi i co i jak i jak dalej można postępować.
Tak.
Powiedz, ta świadomość, która dociera do dziecka, no to ja sobie to trochę wyobrażam i na kanwie moich dzieci, bo mam dwójkę, ale też na swoich doświadczeniach, nie tak dawno też człowiek był dzieckiem, zresztą mężczyzna podobno jest całe życie dzieckiem, że na przykład jeżeli dziecko ma anginę, nie dostaje loda, no to jest bardzo złe. Jeżeli dziecko ma cukrzycę, nie dostaje cukierka, wiadomo, też jest bardzo złe. Czy był też taki moment, że musiałaś z czegoś zrezygnować, że ta choroba uniemożliwiła coś, na czym bardzo ci zależało i co w normalnych okolicznościach by się odbyło?
U mnie to był taniec. Ja od małego zawsze tańczyłam i w szkole u mnie były zajęcia taneczne i jak później się dowiedziałam o chorobie, no to musiałam na jakiś etap przerwać ten taniec.
Mhm.
No a później jak już troszkę się poprawiło moje zdrowie, no to znowu wróciłam i później znowu musiałam przerwać z powodu ciężkiej chemii, gdzie nawet wstanie z łóżka to dla mnie był duży wysiłek, więc wtedy tak myślę, że najbardziej ten taniec, gdzie to była dla mnie taka nie tylko rozrywka, ale też, tak można powiedzieć, moje całe życie.
Czy po tym wernisażu i po tym, co się wydarzyło, bo zainteresowanie było ogromne, widziałem i filmik, i bardzo dużo ludzi było na miejscu. Czy ty czujesz się taką inspiracją, że pokazujesz, jak walczyć, że to też daje ci trochę wiatru w żagle, że ktoś, kto teraz nas chociażby obserwuje, pomyśli sobie, narzekam na swoje życie, mam trochę mniejsze problemy, więc poczuję się źle, ale nawet jeżeli ci, którzy też ciężko chorują i gdzieś są załamani, to patrząc na twoje malarstwo, na wernisaże, na chociażby twoją obecność i tą szczerą rozmowę, że czujesz coś takiego, że możesz też komuś coś dać w ten sposób, że ty jesteś już krok dalej.
Myślę, że tak, że mogę być troszkę inspiracją, ale dla mnie zawsze inspiracją będzie Dorota.
A jak się czujesz z tym, że ktoś się wzoruje na Mai dzisiaj, że stałaś się też taką fajną dziewczyną, która dodaje wiary i dodaje takich możliwości, pokazuje, że można góry przenosić. Jak się człowiek z tym czuje? Bo to z jednej strony jest fajne, tak myślę sobie, a z drugiej strony też taka odpowiedzialność.
Jest mi bardzo miło, bo jednak to, że ktoś się na mnie wzoruje, można tak powiedzieć, że jestem taką inspiracją, to jest dla mnie bardzo miłe, bo jednak ja jestem zwyczajną dziewczyną, a że ktoś ma takie podejście, to jest mi bardzo miło.
Co teraz cię czeka w najbliższym czasie? Jak wygląda ten proces leczenia? Masz już zaplanowane kolejne kroki?
Jeżeli się uda, jeżeli będę miała dobre wyniki, no to już skończę leczenie, także w końcu po 7 latach Może chwilę tak odetchnąć od tego problemu.
Powiedz, czy jest coś, czego potrzebujesz? Czy za sprawą tego, że wiele osób nas teraz zobaczy, ktoś może ci w jakiś sposób pomóc? Bo my mamy coś takiego, że często wstydzimy się poprosić o pomoc, ale internet to jest potężna siła. Widać było na przykładzie chociażby odcinka rozmowy z Dorotą, która była inspiracją, ale ludzie masowo się zjednoczyli. Dla mnie to było fenomenalne, że nie było nic, co miało tak wielką siłę na kanale Na Zdrowie, jak ta rozmowa, która pokazała, że my Polacy jesteśmy w stanie się zjednoczyć. Czy są jakieś takie potrzeby, które chciałabyś jeszcze teraz wygłosić, a być może ktoś może wyciągnąć dłoń?
Ja bym chciała tylko, żeby ludzie byli nawzajem dla siebie życzliwi i mieli więcej wyrozumiałości, bo jednak po tym, co przeszłam, to często brakowało mi takiej wyrozumiałości, bo dużo osób myślało, że jak ja jadę do Warszawy na badania, to nie są badania, tylko jadę po prostu poodpoczywać, pozwiedzać stolicę.
To jest przerażające. To, co się wydarzyło i o czym opowiadałaś, to mam nadzieję, że to już wyjaśniliśmy, że nie należy w ten sposób reagować i że w ogóle hejt jest obrzydliwy, obojętnie jakikolwiek byłby powód. Zresztą przerabialiśmy to ostatnio chociażby a propos córki prezydenta Karola Nawrockiego, która też stała się ofiarą hejtu. Zresztą bardzo wiele ludzi jest hejtowanych w sieci i to jest chyba coś obrzydliwego. Będziesz malarką kiedyś?
<laughs> Bardzo bym chciała.
<laughs> Tak? ASP? Akademia Sztuk Pięknych?
Nie, ja nigdy, nigdy nie brałam żadnej lekcji związanej z malarstwem, bo też tak chciałam od początku, żeby to była taka moja przestrzeń, żebym ja sama co czuję przerzucała na płótno.
Okej. Okej, a to są różne odczucia, czy jednak jest jakiś kierunek, w którym podążasz, patrząc teraz na twoje te ostatnie obrazy, to czy to jest jakieś spójne, czy to po prostu jest od A do Z różne w zależności od humoru?
To jest zupełnie różne, to co mi przyjdzie na myśl, to staram się przerzucić na płótno i tak zrobić to, żeby to było w 100% moje.
Jakie jest twoje największe marzenie?
Myślę, żeby zostać coś w kierunku tego tańca, bo to jednak od małego była moja pasja. No i żeby być zdrową.
Malarstwo się nie obrazi, jak taniec ma tyle <laughs> w tej chwili inspiracji?
Myślę, że malarstwo też będzie zawsze w moim życiu, ale jednak ten taniec był od małego i to jest też tak, że jak ja nawet mam czasem zły dzień, to idę, od razu biorę buty do tańca i idę tańczyć i już wszyscy wiedzą, że ja muszę potańczyć i będzie okej.
Te najbliższe miesiące, już teraz fajny był ten wernisaż, ja myślę, że to warto powtórzyć. Tego typu plany? Tego typu marzenia również, aby pokazać kolejne prace, aby ewentualnie promować też innych artystów, aby to jednoczyć, bo to takie było fajne, wielkie dzieło i Ania, i Dorota, i ty, że tyle osób w jednym miejscu, w jednym czasie miało okazję zobaczyć wasze obrazy. Ja myślę, że nie wolno chyba nam wszystkim, no ja miałem okazję to prowadzić, nie wolno nam wszystkim chyba tego zostawić. Ja miałem takie wrażenie po tym, co się ostatnio wydarzyło. A ty jak to przeżyłaś?
Ja bardzo bym chciała jeszcze kiedyś zrobić swój wernisaż, bo naprawdę tego dnia nie zapomnę do końca życia i też chciałabym to przeżyć jeszcze raz.
Osoby tam miały okazję wypisywać różne rzeczy na tym wernisażu. Tam była taka wielka tabula rasa, biała ściana. Czytałaś, co pisali?
Tak, było naprawdę tyle miłych słów. I do mnie, i do Ani, i do Doroty. Tyle ludzi takich pięknych też cytatów napisało, że naprawdę też mnie to tak podniosło na duchu.
A lekcja z tego, co przeżyła Dorota, co tobie dała? To trochę jest nieeleganckie mówić, co dała, no bo wiadomo, że sprawa skończyła się tragicznie i Doroty z nami nie ma, ale to ma za sobą jakąś taką wielką wartość, energię i siłę, takie ja mam wrażenie. Ja też się zastanawiałem, dlaczego akurat ona się pojawiła w moim życiu, to był zbieg okoliczności, natomiast chyba nic nie dzieje się z przypadku, takie ja mam wrażenie. Jak to wygląda w twoim przypadku?
Dała mi na pewno takie poczucie, że nie warto się poddawać. Bo też miałam później takie czasami momenty, że już chciałam to rzucić, już miałam dość. A ona myślę, że dała mi też takie poczucie, że nie warto się poddawać, chociaż nie wiadomo, jaka by była ciężka sytuacja.
Kto jest twoim największym bohaterem?
Myślę, że na ten moment jest to Dorota.
Aha. A czego ci życzyć teraz, kończąc tę naszą rozmowę?
Myślę, że dalej takiej pasji i do tego, co robię, żeby to nadal trwało i nigdy mi się nie znudziło.
Okej. Podobały mi się te koty tyłem, a chciałbym zobaczyć z przodu. Obiecujesz?
Obiecuję.
<laughs> Bo siedziałem na gałęzi. Pokażemy zresztą ten obraz. Jeżeli wyślesz mi zdjęcia, to w trakcie tej rozmowy, to jeżeli pozwolisz, to wyświetlimy.
Oczywiście.
To wymienimy się mailami i tak zrobimy. Natomiast urzekły mnie te koty. Zresztą widziałem takiego małego chłopca podczas tego wernisażu, który zrobił zdjęcie i mówił: czad, jaka to będzie fajna tapeta <laughs> na komórkę.
To nawet nie słyszałam.
No, także wydaje mi się, że ta twoja praca, ona już zaczyna krążyć gdzieś w internecie, bo stał obok mnie. Ty byłaś zajęta, no bo oczywiście byłaś bohaterką wieczoru razem z twoją mamą gdzieś tam, a ja patrzę, taki chłopak podchodzi i mówi: o zobacz, ciach, zrobił zdjęcie i od razu, zobacz, jakie mam fajne tło. Także widzisz, jak to może fajnie przenikać, nie tylko płótno, ale może i cyfrowy świat. <laughs>
Nie, bardzo, bardzo się cieszę, że tak osobom się podobały te moje prace.
A powiedz, można cię gdzieś znaleźć, jakby ktoś potrzebował jakiejś takiej rozmowy? Ja wiem, że trudno też zachęcać, żeby z dziećmi rozmawiać w internecie, bo się różne rzeczy dzieją. To może bardziej z twoimi rodzicami, gdyby ktoś chciał również zaczerpnąć pewnej inspiracji, zobaczyć twoje obrazy albo jakoś wymienić się doświadczeniami, ba, może gdzieś zaprosić na wernisaż. Jak cię odszukać?
Myślę, że to na ten moment ciężko mi powiedzieć. Myślę, że najbardziej przez rodziców.
Okej. Dobra, wymyślimy coś. W opisie tego filmu może akurat pojawi się jakiś adres mailowy, gdyby ktoś potrzebował kontaktu. Pięknie ci dziękuję.
To ja bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, że się podobało w studiu.
Bardzo fajnie.
<laughs> Kolejny etap za nami. Kto wie, jak daleko ta kariera się potoczy. Maja Gonera pokazuje, że można góry przenosić. Ciekawa bez wątpienia inspiracja dla mnie również. Ja myślę, że dla wielu naszych internautów. Jeżeli rozmowa się podobała, pisać w komentarzach należy. A jeżeli ktoś czuje, że po drugiej stronie potrzebuje inspiracji, natchnienia i pewnego wiatru w żagle, to ja myślę, że Maja jest takim świetnym przykładem. Bardzo było mi miło. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.